I mamy jeden do zera dla Świtu. Padła bramka, no tutaj początek spotkania na korzyść gości i szybka bramka już na początku rywalizacji.
W trzeciej minucie spotkania goście obejmują prowadzenie. Autorem gola jest Dawid Trześniewski.
Strzelcem gola z numerem dwudziestym siódmym Dawid Strześniewski. I to on dał prowadzenie swojemu zespołowi. dwadzieścia pięć, może dwadzieścia siedem metrów do bramki Matwiejczuka i już tylko Robert Nogaj ustawiony przy piłce. Dwóch, trzech graczy Bugu Wyszków tworzy taki drugi mur, żeby zasłonić bramkarzowi Nogaj. Strzela i mamy jeden do jednego. Właśnie to, o czym mówiłem. Fenomenalny strzał Roberta Nogaja i remis w meczu pomiędzy Bugiem Wyszków a Świtem dwa Nowy Dwór Mazowiecki. Piękne uderzenie Roberta Nogaja. Zobaczmy całą sytuację w powtórce.
Drodzy Państwo, można było się tego spodziewać.
Dobry pomysł z
Rzut wolny z tej odległości to taka bułka z masłem dla Roberta Nogaja.
ustawieniem tego drugiego muru. Schowali się trzej gracze Bugu Wyszków i fantastycznie zakręcił tę piłkę Robert Nogaj.
I od dwudziestej szóstej minuty mamy wynik remisowy jeden do jednego.
I Bug Wyszków, no myślę, że to jest inwestycja w dobry, w dobry poziom, no bo właśnie teraz widzimy, że mamy drugiego gola dla Bugu Wyszków w momencie, kiedy opowiadałem o możliwościach, o tym, że warto wspierać Bug Wyszków, to zawodnicy potwierdzili to na murawie, zdobywając drugiego gola w starciu z Świtem dwa Nowy Dwór Mazowiecki.
trzydziesta szósta minuta, gospodarze obejmują prowadzenie bardzo ładnym strzałem. Tuż przy samym słupku popisał się nasz etatowy snajper Łukasz Kamiński.
Zobaczmy tę sytuację w powtórce. Gola dla Bugu Wyszków zdobył Łukasz Kamiński, bo to on takim precyzyjnym strzałem umieścił piłkę w siatce. No nie dał szans bramkarzowi Kamiński w tej sytuacji. Nikodem de Sousa. Dwóch przeciwników, ale radzi sobie gracz z numerem siedemnastym. Dobre wejście rezerwowego. Nikodem de Sousa, dogranie. Kamiński. Kamiński trzy do jednego. Fenomenalna akcja graczy Bugu Wyszków. Kapitalna asysta Nikodema de Sousa.
siedemdziesiąta czwarta minuta spotkania.
Koszty. Teraz dopiero mamy akcję bramkową. Poszedł w cudzysłowie, poszedł lewą stroną gracz z numerem siedemnastym, wyłożył piłkę Kamińskiemu. No i dobra decyzja trenera Choderskiego, który zostawił popularnego Kamyka. Kamiński w szesnastce, Kamiński i cztery do jednego. Łukasz Kamiński kompletuje hat-tricka.
Bug Wyszków cztery, Świt, Nowy Dwór Mazowiecki jeden.
No, proszę Państwa, duże brawa dla Łukasza Kamińskiego, który tym samym uzyskał dzisiaj hat-tricka. Tym samym Bug Wyszków Świt dwa, Nowy Dwór Mazowiecki cztery do jednego.
Widzimy tę akcję w powtórce. To był Wiktor Podolski, który asystował przy bramce Kamyka, więc asysta Wiktor Podolski, bramka Łukasz Kamiński. Wchodzi z murawy Łukasz Kamiński, nagrodzony brawami, autor hat-tricka. Świetny występ gracza z numerem dziewiątym.
osiemdziesiąta trzecia minuta spotkania, potrójna zmiana w drużynie Bugu Wyszków.
Kolejna akcja gospodarzy. Świerblewski, Świerblewski i piąta bramka. No kolejny raz wchodząc z ławki rezerwowych Damian Świerblewski zdobywa gola. No już Bug Wyszków to spotkanie wygra.
pięć minut do końca spotkania i Damian Świerblewski wykorzystał swoje doświadczenie i strzelecki los i dzięki temu nasza drużyna prowadzi już cztery do jednego z rezerwami Świtu Nowy Dwór.
To wiedzieliśmy pewnie przed chwilą, ale kolejna bramka dołożona przez podopiecznych trenera Choderskiego. Widzimy sytuację bramkową w powtórce. No, piękne zachowanie Damiana Świerblewskiego, duże doświadczenie, spokój w sytuacji podbramkowej.
Oczywiście pięć do jednego.
No i gdyby tutaj gracze Świtu wbili mu bramkę, no to byłby pewnie niepocieszony jako chyba jedyny z, ze składu, z całego składu. No i karny, a więc dosłownie w ostatniej sekundzie tego meczu faulowany jeszcze w polu karnym jeden z zawodników Bugu Wyszków i arbiter podyktował jedenastkę.
W doliczonym czasie gry będziemy mieli rzut karny arbitra gości.
Faulowany był z dwudziestką piątką Stańczak. No i był chyba faul, a więc będzie miał Fedorczyk szansę na to, żeby no, obronić rzut karny, a grający z jedenastką w zespole Świtu dwa Nowy Dwór Mazowiecki Maksymilian Kopczyński będzie miał okazję do tego, żeby zdobyć drugiego gola dla swojego zespołu. dziewięćdziesiąta trzecia minuta meczu. I mamy pięć do dwóch, a więc ostatnia akcja tego meczu i rzut karny, który ustala wynik tego spotkania na pięć do dwóch.